Cześć, czołem, BORX za mikrofonem, gramy na serwerze kokscraft w Bedwarsy i niszczymy oponentowi, oponentom łóżka. <laughs> Kolor zielony, czyli zwycięstwo. Robimy szybkie budowanie, żeby nam jakaś pipa z lewej nie przyleciała. Bo oni tu jakiś speed bridge, jakiś inny, kurde, budowanie się na milion na sekundę robią. Odkładamy rzeczy. Bierzemy wełnę. Lecimy do niego jako pierwszy, bo już pewnie się zbudował. A jak się nie zbudował, to będziemy u niego pierwsi. Wyżej, żeby nie sięgnął. No, już obudował. Patrzcie to, patrz, patrz to Maxi. Patrz to Maxi. On jeszcze nie wie. Patrz, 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 patrz co się dzieje, patrz co się dzieje. Cyk. No i prawie. Dobra. Mieczyk. Złoto, dojazd. Ej, jakie zniszczone! O kurde. No to chyba nie dam rady. No.